Hej kochani, tu Karo. Dzisiejszy filmik będzie troszeczkę inny, bo ja przez bardzo długi czas zastanawiałam się, jak mogę nagrać makijaż, filmik z makijażem i dalej w tym pozostać sobą, jeżeli wiecie, co mam na myśli. Dobra, opowiem Wam może historię. Jak byłam młodsza, to kiedy to może miałam siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście lat, do, na pewno do czasu, do, kiedy miałam dwadzieścia, dwadzieścia jeden, codziennie nosiłam, może nie, no okej, okay, dziewięćdziesiąt pięć procent z roku, co jest bardzo dużo, bardzo dużo. Nosiłam sztuczne rzęsy, miałam doczepiane włosy, używałam samoopalacza. I nie mówię, że w tym jest coś złego, że nie powinien nikt nosić sztucznych rzęs. Nie, nie, nie. Ale ja to robiłam nie... Może jakby to powiedzieć, ja to robiłam po to, żeby czuć się piękniejsza. Po prostu tak, dodać, dodać sobie pewności siebie, żeby czuć się piękniejsza i po prostu, żeby zmienić, jak wyglądam. Bądź, bądźmy szczerzy, nazwie, nazwijmy to, jak to jest. Konturowałam sobie nos, żeby był mniejsza. Nic, nic nie jest złego z moim nosem. Doklejam sobie rzęsy, żeby oczy się wydawały na większe. Z takimi oczami się urodziłam, takie oczy będę miała. Na końcu dnia zdejmiemy te rzęsy i tak jesteśmy osobą, którą, którą tak jakby zostaliśmy stworzeni. Tak jak wyglądamy, będziemy wyglądać. Konturowałam sobie buzię, żeby wyglądać na szczuplejszą. I wiadomo, makijaż, my do tej pory to wszystko robimy. Każdy z nas robi każdą jedną z tych, każdą jedną, no, większość nas, jeżeli się malujemy, to wiadomo, dodajemy trochę konturu. Ale ja to nie robiłam po to, żeby wszystko razem ładnie wyglądało, żeby tak jakby podkreślić moje kości policzkowe, tylko żeby je stworzyć. Jeżeli rozumiecie, co mam na myśli. Zrobiłam sobie listę rzeczy, które chciałabym tak jakby Wam powiedzieć, zanim zacznę ten makijaż. Więc jeżeli, jeżeli nie macie ochoty tego słuchać, ale bym bardzo, bardzo, bardzo mi zależy na tym, że jeżeli coś by mielibyście wynieść z tego filmiku, to niekoniecznie jak zrobić cień, jak zrobić letni makijaż wieczorowy, tylko to, żebyście kochali siebie. Nieważne, czy macie tony makijażu, czy, czy w ogóle się nie malujecie, czy malujecie się minimalnie. Baza, z którą pracujecie przed, jest najważniejszą rzeczą, którą wy będziecie. Bądźmy szczerzy. Nie zależy to od związków, makijażu, niczego. Na końcu dnia i na końcu, tak jakby w tym życiu, wy jesteście jedyną osobą, z którą spędzicie całe życie. Więc dlaczego siebie nie, nie zaakceptować taką, jeżeli jesteście, jeżeli się nie, dlaczego się nie kochać taką, jako, taką, jaką jesteście? Dobra.
Ja jeżeli, jak zaczynałam może moją przygodę z makijażem, bo ja mam ukończoną szkołę makijażu. Mamo! Jak się mówi szkołę makijażową? Nie, nie? Makijaż...
Wizażu? Makijażu? Wizaż chyba się mówi, co? No tak, czy wizaż to to samo co makijaż?
Roczna szkoła makijażu. No to chyba to.
No, to szkoła makijażu.
Okej. Okej, dziękuję. Dajmy na przykład to. Jako, jako przykład czegokolwiek. Jako przykład tego. Ja nie mieszkam już w Polsce od dłuższego czasu. Ja nie mówię wszystkiego perfekcyjnie i ja zdaję sobie z tego sprawę. Ja mogłabym tutaj edytować każdą rzecz, którą źle powiedziałam, ale to nie jestem, kim ja jestem. Ale to nie jest, to nie jest, kim ja jestem. Widzicie? Ja popełniam błędy. Każdy z nas popełnia błędy. Ja mówię tak na co dzień i zdaję sobie sprawę, że jeżeli jestem Polką, powinnam, ludzie chcą, żebym mówiła poprawnie po polsku, ale ja nie chcę, nie chcę, żeby ten YouTube było coś takiego, że ja jestem zupełnie inną osobą niż jestem w realu. Ja tak mówię w realu, ja mam polskie koleżanki i każda, każdy z nas popełnia błędy. Nieważne, czy mieszkasz całe życie w Polsce, czy, czy nie. I nie chodzi mi tylko o mowę moją języka polskiego. Dajmy na przykład jako, że jesteście bardzo energiczną osobą, że macie, no że jesteście po prostu bardzo taką osobą, która jest, jest was wszędzie pełno. Na pewno będzie chociaż jedna osoba, która wam powie, że nie, powinniście być bardziej profesjonalni, powinniście być bardziej spokojni. Mm-mm, powinniście być sobą. O to chodzi. No, więc da- dalej do makijażu. Kiedy ja zaczynałam to, ro- to robić, tak jak wam mówiłam, ja używałam makijażu jako naprawę mojego wyglądu, jako zakrycie moich niedoskonałości. Kiedy teraz, kiedy patrzę na makijaż u ludzi na co dzień, tak jak samo jak oglądam filmiki na YouTube, to patrzę na to bardziej jako, jakby to nazwać, formę wyrażania swojej sztuki. Ja bardziej patrzę na makijaż bardziej w takim sensie, że wyrażacie siebie. Jeżeli wy jako wy, jeżeli częścią was jest sztuczne rzęsy i wszystkie takie rzeczy, pewnie, more power to ya. Możecie to robić codziennie, ale jeżeli robicie to, żeby zmienić, jak wyglądacie. Wiadomo, ja, ja nie mówię tutaj, jeżeli idziecie na imprezę, wiadomo, każdy chce wyglądać troszeczkę inaczej, trochę lepiej. Ale jeżeli na końcu dnia nie, nie kochacie, kim jesteście, to makijaż, najdroższy, najdroższy podkład tego nie zmieni. Najdroższe cienie tego nie zmienią.
Więc zacznij, pomyślmy od tego, że to, co teraz mamy, zacznijmy od tego. Nie chodzi mi tylko, jak wyglądacie na buzi, czy tylko w środku. Ja, jak się czujecie ze sobą, w swojej cerze, w swojej skórze. Ja kiedyś na przykład nie, nie wyszłabym tak do restauracji. Nie ma nawet takiej opcji. A teraz pa, większość czasu praktycznie nie mam na sobie makijażu. A jeżeli mam, to jest to coś bardzo naturalnego, bo tak się lepiej czuję ze sobą. I nie robię tego dla nikogo innego, tylko dla siebie. Co jeszcze? Ja nie chcę tego mieć jakoś mega, mega długiego, tylko chcę, żebyście, żeby ten filmik dalej był, żeby mogła dalej wyrazić siebie w tym filmiku, mimo tego, że to jest ma- filmik makijażowy. Bo na przykład jeżeli, okej, bądźmy szczerzy, jeżeli zgooglujecie definicja piękna, jest coś takiego? Nie ma czegoś takiego. Definicja piękna to pochodzi wszystko z, ze środka, z, z tego, jaką osobą jesteście, jak traktujecie innych, jak się zachowujecie. Dajmy na przykład na... Jeżeli weźmiemy na przykład Rihannę jako przykład. Wszyscy znamy Rihannę, dlatego ją biorę. To jest osoba, która założyła swój make-up line, która założyła Savage X Fenty, która teraz założyła bardziej prestiżową, taką droższą, ma- bardziej markową, jakby to powiedzieć, linię ciuchów. A każda jedna osoba, może nie każda, no ale dajmy na to dziewięćdziesiąt procent jej komentarzy. Tak, ludzie się zachwycają ciuchami, ale wszyscy dodawają, że kiedy będzie następny album, kiedy będzie następna piosenka. Ale jeżeli ona lubi, ale jeżeli ona robi coś, co kocha, czemu wy, ja, ktokolwiek, tak jakby miałby jej coś innego powiedzieć? Teraz na przykład jest strasznie, straszna, jest, no po prostu bądźmy szczerzy, jest w modzie większe tyłki i po prostu typ, bardzo konkretne typ urody. Kto powiedział, że to jest piękne? Nikt. Każda z nas jest piękna na swój sposób. Naprawdę. Mogę wam powiedzieć, że w każdej jednej osobie, na którą spojrzycie, znajdziecie chociaż jedną piękną rzecz. I może to być akurat rzecz, która on, z którą, z którą ona jest najmniej zadowolona ze swojego ciała. Ja na przykład przez bardzo długi czas nienawidziłam swojego nosa. Nienawidziłam swojego nosa. I za każdym razem, jak jakby to wspomniałam, to moje koleżanki zawsze, co, ja nigdy nie zwróciłam uwagi, że coś jest z twoim nosem nie tak. Widzicie, to wszystko jest w naszej głowie, więc jeżeli my czujemy się piękni i akceptujemy siebie tacy, jacy jesteśmy, to nie ma znaczenia, czy jakaś osoba na mieście nie uważa, że wy jesteście piękni. Bo na końcu dnia, tak jak mówiłam, całe swoje życie tylko wy spędzicie ze sobą, tylko wy wiecie, wiecie, jaką jesteście osobą na końcu dnia, więc cała reszta nie ma znaczenia. Dobra, nie będę już przedłużała, bo na pewno kliknęliście na ten filmik, żeby, żeby zobaczyć letni, wieczorowy makijaż, więc co? Zaczynamy?
Pójdę po podkład. Może się troszeczkę siebie i Was przybliżę. Chcę, żebyście wszystko widzieli jednak, co robię, więc ja dzisiejszy filmik zacznę od nałożenia podkładu. Podkład, który już od dwóch lat pewnie tak uwielbiam i jeżeli mam nosić podkład, to zawsze wybieram ten i to jest właśnie Dior Forever Skin Foundation. On wygląda tak, ja mam numerek trzy dwa, który kiedyś był numerkiem zero trzydzieści, teraz trochę zmienili numerowanie, więc zobaczymy. Tak sobie dam na rękę pewnie jedno, dwie, jedno i pół pompeczki. Tu, tu. Ja już mam, od razu Wam mówię, gdzie jest moje lustereczko? Tu. Ja już mam na buzi serum, krem, krem pod oczy i balsam do ust, więc to już mam z głowy. Jeżeli Wy lubicie nakładać bazę pod make-up, nałóżcie to wiadomo przed podkładem. Biorę minimalnie na ten i po prostu okrążonymi ruchami dam to na buzię. Wiecie, jak ja już długo nie miałam podkładu na sobie. U. Jeżeli widzicie, on jest ciemniejszy od mojej buzi, ze względu na to, że reszta mojego ciała jest ciemniejsza od mojej buzi. Już na pewno słyszeliście to u każdej jednej osoby na YouTubie. Prawda? Ja uwielbiam ten podkład, bo tak jak sama nazwa mówi, Forever Skin Foundation, on dalej wygląda jak cera, tylko taka troszeczkę upiększona. Że dalej możecie widzieć moje piegi. Nie wiem, czy kamera tutaj u, złapie. Dalej możecie widzieć niedoskonałości. Na przykład ja mam tutaj teraz jakieś małe wypryski na buzi, bo miałam okres, więc... Ale to dalej wiadomo, wygląda bardzo po prostu naturalnie. Jak byłam u mojej Natalii, mojej siostry. Dobra, jeżeli, jeżeli już subskrybujecie i będziecie na tym filmie, na, na tym kanale, na mojej platformie, w której mogę wyrazić siebie, Natalia to moja siostra. <laughs> Więc kiedyś, jak kiedyś, rok temu jak byłam u Natalii, rok albo dwa lata temu, i tam był, wiadomo, to ona, moja siostra mieszka we Włoszech, więc były bardzo upały i ten podkład był jedynym praktycznie podkładem, który się trzymał i dalej nie wyglądałam, jakbym miała tonę makijażu na buzi. Jeżeli jesteście, na, bo teraz wiem, że w Polsce jest na przykład bardzo ciepło, jeżeli jesteście w Polsce i macie bardzo, bardzo ciepło i na przykład musicie mieć na sobie makijaż, no nie musicie, wiadomo, przez dłuższy czas, jeżeli chcecie, żeby się utrzymał, to polecałabym właśnie ten, albo makijaż, który jest dosyć cięższy, podkład, który jest dużo cięższy, Estée Lauder Double Wear, ale jeżeli nałożycie go malutko albo zmieszacie go z Kremem na przykład, to będziecie miały go, bo on, on jest normalnie do, do momentu, od kiedy go nałożycie, do momentu, kiedy go ściągniecie, ściągniecie, zmyjecie. On będzie się trzymał. Więc dobrze, przechodzimy dalej. Jako korektor użyję NARS Sheer Glow. Nie, przepraszam. O nie, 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 nie. Soft Matte Complete Concealer z Narsa w kolorze Medium One Custard. I nało- nie, nałożę go tylko tutaj, a inny nałożę pod oczy. Bardziej taki nawilżający dam pod oczy.
Let's get it.
Nie wiem, co za piosenka, ale utknęła mi się w głowie, więc... Daję minimalnie na taki pędzelek. I teraz tutaj. Bo ja bardzo często robię tak. Taką minę. Bardzo <laughs> często. Teraz mam już takie linie. I pod oczy dam korektor, który używałam w moim Everyday Makeup, codziennym makijażu. I to jest ten z L'Oreala. Więcej niż korektor. Tak na nim piszę. No z macie jakieś propozycje, jeżeli chodzi o dobre, yy, dobre seriale na Netflixie? Ja już bardzo dużo widziałam i szukam teraz jakiegoś do, dobrego do obejrzenia, ale od razu mówię, ja nie lubię science fiction. Nie lubię seriali albo filmów, które wiem, żeby się nie wydarzyły. Chociaż za każdym razem, jak to komuś mówię, kogo znam, to twierdzą, że to nie ma sensu, bo ja uwielbiam horrory. Uwielbiam horrory. A wiadomo, horrory bardzo są tak nierealne, no ale to zależy, czy wierzycie w duchy i tak dalej, a to już rozmowa na kiedy indziej, już nie będziemy w to się dzisiaj pakować. Następnie biorę puder, żeby to utrwalić i daję puder w miejscach, w których się świecę. Teraz dam włosy do tyłu, bo będziemy, damy minimalnie konturu, bo jeżeli to, jeżeli ja jak robię letni makijaż, to chcę wyglądać jak ja, ale mimo wszystko, jeżeli to jest makijaż, makijaż wieczorowy, to możemy dodać parę tak jakby elementów, których byśmy normalnie nie dodawały. Na przykład jak teraz Wam pokażę. Gdzie ja położę? A. Mam paletkę z Anastazji Glow Kit. Uuu. I wezmę kolorek, wyciągnę, żeby Wam pokazać. Golden Bronze. To jest, to jest rozświetlacz, ale to jest rozświetlacz, który wiadomo, nie jest w moim odcieniu, odcieniu mojej cery. Więc ja lubię w taki, używać takie rzeczy jako taki rozświetlający bronzer troszeczkę, więc wezmę taki większy pędzelek, minimalnie O, dosłownie tak, tylko tak, żeby minimalnie. I dam go tam, gdzie byście dali swój bronzer normalnie. To wam da taki ładny, rozświetlony, ale taki wakacyjny, rozświetlony, brązowy efekt. Bez nakładania tony rozświetlacza. Możecie dać tutaj, tutaj też. Let's get it out. Co to za piosenka? Shimmy, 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 shimmy. Hurra! Dobra, przechodząc dalej. Ja zawsze nakładam róż, bo bądźmy szczerzy, jeżeli jesteście w słońcu... O, moje włosy się klapują. Pup. A. Tak, jeżeli jesteście w słońcu, przynajmniej ja, moja twarz się zrobi czerwona. I to nawet bardzo czerwona. Więc lubię nałożyć róż, tak jak jeżeli oglądaliście mój codzienny makijaż, tam też nakładałam, tylko że tutaj nałożę kąbeczko, żeby było jeszcze bardziej naturalnie może. Nałożę go tutaj, tutaj, minimalnie na nos, tu i tu. Tak troszeczkę jakby nas słońce przytuliło. I mamy twarz gotową. Jeżeli chcecie, możecie w tym momencie, tak jakby to by był moment, gdzie dodajecie rozświetlacz. Jeżeli lubicie. Ja nie, nie lubię na sobie aż tak bardzo rozświetlacza, więc sobie darujemy. Teraz zrobię brwi. Brwi już zrobię nie na kamerze, więc do zobaczenia za chwileczkę. And now we have brows. That's what my lady say. Finisher? Chyba tak. Tutaj troszeczkę. Tu, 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 tu. Teraz, kiedy już mam brwi. O. Też jak sobie zrobię brwi, to się czuję, jakbym odżyła. Pijcie waszą wodę, kochane. Kochani. Przechodzimy do oczu, dlatego że makijaż robimy wieczorowy, letni, ale naturalny. Użyjcie tego samego konturu i bronzera, który używaliście, używaliście do waszej buzi. Przybliżę was jeszcze bardziej. O. Jesteśmy już przyjaciółmi, skoro jesteście tak blisko. Hmm? Hmm? Cześć, Karolina. Miło was poznać. Tu możecie podpisać kontrakt na bycie przyjaciółmi. Dobra. Biorę najpierw kon- yy, odcień, który użyłam do konturowania buzi i dam go tutaj.
Tak o. I robimy to samo na drugim oku. Po prostu nie chcemy żadnych takich ostrych linii. Chcemy, żeby wszystko się ładnie razem zlewało i wyglądało el natural, natural, el natural. Minimalnie więcej. O. I robimy teraz to samo na dolnej linii. Wiedziałam, jak to powiedzieć, widzicie? Progress. Jak to mówią, practice makes perfect. Perfect. Practice makes perfect. Praktyka czyni mistrza. Dajemy tutaj. Robimy dokładnie to samo na dolnej linii. Na dolnej powiece? Na dolnej linii. Kurde, już byłam z siebie dumna i teraz znowu nie wiem. Nieważne. Wi, wi, dlatego Wam pokazuję, co robię. I łączymy to z cieniem, który daliście na górę. Następnie weźcie rozświetlacz albo cień z brokatem. Taki brokatowy, rozświetlający cień. Ja się zastanawiam, czy nie wziąć ten z paletki ze Smashbox, czy, czy... Nie, wezmę ten sam, co użyłam jako rozświetlacz bro, slash bronzer do mojej buzi. Wezmę ten pędzelek. Ja zmoczę pędzelek, bo zawsze mi się wydaje, że efekt jest bardziej taki naturalny i bardziej taki foliowy, jeżeli dajecie takie cienie właśnie na mokry pędzelek. Nie chcę, żeby pływał, tylko tak minimalnie. I tu, tu, tu. Nałożę ten właśnie, ten tutaj złączony minimalnie. Albo nie, na razie nałożymy tylko ten. Widzicie, mój mózg jest zawsze milion pomysłów naraz, więc... Uff. Uhuhu. Wow. Lala, mamacita. Tylko po prostu pilnujcie, żeby nie za wysoko z tym cieniem iść. Tylko nie przeciągnąć zbyt wysoko. Bierzemy ten pędzelek i jeszcze raz przejedziemy tutaj, żeby wszystko było ładnie, nie było żadnych ostrych linii. I teraz ulubiona część każdego faceta, kiedy ogląda, jak dziewczyna robi sobie makijaż. Chcecie zgadnąć, co to jest? Dałam trzy sekundy w komentarzach. Wydaje mi się, że każdy facet jak ogląda, facet, chłopak, jak ogląda jak dziewczyna, facet, chłopak, jak ogląda jak dziewczyna robi, pod, zakręca sobie rzęsy zalotku, to jest zawsze tylko takie uh, uh.
I teraz nałożymy maskarę. Raz, dwa, trzy i... Mam już pomalowane rzęsy, więc jeżeli chcecie do... nakleić Wam sztuczne, to by teraz jest Wasz czas. A jeżeli nie, to przechodzimy do ostatniego elementu, czyli usta. Ja jeżeli nakładam cienie na oczy, brązowe, neonowy róż nawet jak nakładam, który pewnie będzie następnym makijażowym filmikiem, nie następnym maki- filmikiem, jakie zobaczycie, tylko następnym makijażowym filmikiem, to lubię, ja lubię po prostu mieć naturalne usta, a jeżeli na przykład robię minimalnie maskara, ale to już wtedy naprawdę minimalną ilość maskary, yy, B B creme, to wtedy ba- bardzo mi się podoba, jeżeli ktoś ma takie czerwono-pomarańczowe usta. Jeżeli chcielibyście to zobaczyć, też możecie dać mi znać w komentarzach. No ale dobra, nie przedłużając, przechodząc do ust, ja po prostu nałożę konturówkę. Weźmy tą. Już mam resztkę, jak widzicie. Tylko tak minimalnie, żeby podkreślić wasze usta. I to by było na tyle. To jest mój letni, wieczorowy makijaż. Jeżeli jedną rzecz wyniesiecie z tego filmiku, to wynieście to, że każda z Was, zna, z nas, każdy, każda jesteście piękne. I a jeżeli chcecie wynieść coś makijażowego, to polecam ten podkład. Naprawdę, super jest. Chcę jeszcze sobie właśnie kupić tą rozświetlającą wersję tego podkładu, wiem, bo wiem, że oni mają ten i jeszcze mają glow, więc przetestuję kiedyś, może na zimę bardziej ten glow, bo ja mam dosyć tłustą cerę, tak jak już Wam mówiłam. No dobra, nie przedłużając, jeżeli Wam się dzisiejszy filmik podobał, to zachęcam do dawania łapek w górę, do subskrypcji, jeżeli chcecie zostać ze mną na dłużej, byłoby mi bardzo miło. I co? Do zobaczenia w następnym filmiku, który będzie bardzo ekscytujący, bo następny filmik będę nagrywała też dzisiaj. Już wiem, co to jest, więc jeżeli jesteście, jeżeli urodziliście się w latach dziewięćdziesiątych, to to będzie coś dla Was. Dobra, kochani, dziękuję Wam bardzo za oglądanie i życzę Wam miłego dnia albo wieczoru, zależy kiedy oglądacie. Mua.